Dziennik telewizyjny Marcina Masnego kłania się Państwu 15 września i zaprasza radosnym dżinglem do wysłuchania najnowszych wiadomości z Polski i ze świata. Z kraju. Według Gazety Wyborczej przez wakacje kredytowe, franki i perspektywę chaotycznej wymiany WIBOR-u, czyli sposobu naliczania odsetek, rząd, cytuję, zaorał finansowo banki. W ich ratowaniu i przejmowaniu ma uczestniczyć m.in. PZU. Tak Gazeta Wyborcza interpretuje nowe przepisy zwiększające uprawnienia Bankowego Funduszu Gwarancyjnego i umożliwiające przejmowanie mających kłopoty banków przez inne niebankowe podmioty. Mój komentarz, dziennika telewizyjnego jest następujący. Tak oto Morawiecki szykuje dla swojej drużyny, być może również Kaczyński, szykuje posady na czas po utracie stanowiska premiera albo później ewentualnie na czas po klęsce PiSu. Trzeba tylko pozbawić przyszły rząd wpływu na obsadę spółek Skarbu Państwa i spółek zależnych od nich. Będzie to trudne, aby spółki uniezależnić od rządu. No, można do akcjonariatu wprowadzić własną fundację. Na razie nie widać kroków ku temu zmierzających, ale jest kilka sposobów, ażeby też stworzyć na przykład krzyżowe udziały między spółkami Skarbu Państwa i utrudnić w ten sposób wymianę ich władz nowemu rządowi. Jakieś zabezpieczenia da się oczywiście pozakładać, także żeby przynajmniej nie dało się zwolnić od razu drużyny <laughs> Morawieckiego, czy też drużyny Kaczystów, drużyny Ziobry również, albo by odprawy przynajmniej były godziwe, albo wręcz bardzo godziwe. No do tego służą reformy, jak wiemy, aby uratować się przed skutkami klęski politycznej. Wczoraj, 14 września, Sejm przyjął uchwałę, w której wezwał rząd Niemiec do przyjęcia odpowiedzialności politycznej, historycznej, prawnej oraz finansowej za wszystkie skutki rozpętania II wojny światowej.
Reparacje od Niemiec, konserwatywne wartości. Z tego wszystkiego skorzysta PiS w kampanii, nie oddzielając się, nie dzieląc się na kaczystów i ziobrystów, bo ziobryści są potrzebni w tej kampanii. Zjednoczona Prawica, czy też słabo zjednoczona łże-prawica, korzysta z błędów tuskoidów. Tuskoidzi idą w kierunku proniemieckości, takiej jawnej, niejawnej, wręcz serwilistycznej, i w stronę rewolucjonizmu, postępu ku coraz większemu postępowi. To jest oczywiście błąd tuskoidów, ponieważ trafia do zdecydowanej mniejszości wyborców, do tego małego teleelektoratu młodego, zwłaszcza kobiecego, który stanowi najwyżej kilka procent głosujących. Kilka procent to znaczy, że pozostaje 90 kilka procent innych, czy też wyborców o innych preferencjach. Główny, prawdziwy przeciwnik kaczyzmu w najbliższych wyborach, kreowany obecnie przez ambasadę amerykańską, ustawi linię podziału inaczej, ażeby skuteczniej wygrać i z jednymi, i z drugimi. Czy zrobią to umiejętnie? Najpierw musimy poczekać, aż się ta nowo skonfigurowana opozycja produkcji bidenowskiego rządu pojawi, aż pojawi się pewny przywódca, bo nie wiemy jeszcze, czy ma nim być naprawdę Trzaskowski. Ceny towarów i usług konsumpcyjnych w sierpniu 2022 roku w porównaniu z analogicznym, czyli z tym samym miesiącem ubiegłego roku, wzrosły o 16,1%. Wzrost cen towarów 17,5%, wzrost cen usług o 11,8%. W stosunku do poprzedniego miesiąca, czyli lipca, ceny towarów usług wzrosły o 0,8%. Czytamy w komunikacie GUS. Komentarz dziennika telewizyjnego. W Europie inflacja musi rosnąć, bo największy drukarz pieniędzy, bynajmniej nie NBP, który już nie drukuje pieniędzy od dawna, tylko Europejski Bank Centralny, wstrzymał ściąganie tego, co nazywano za mojej młodości pod koniec rządów PRL-owskich, wstrzymał ściąganie nawisu inflacyjnego. Wręcz w ostatnim raportowanym tygodniu, to już jest ładne parę dni temu, skończył się ten tydzień, EBC zaraportował, że dodrukował kilka miliardów dolarów w tym tygodniu, zresztą euro w tym dolaru, no dolarów to tyle samo mniej więcej. W ubiegłym, we wcześniejszym tygodniu też dodrukował, przedtem były lekkie spadki, duży spadek bilansu, czyli ilości dodrukowanych euro był na początku lipca. Wprawdzie Europejski Bank Centralny znowu po raz drugi podwyższył stopy procentowe, ażeby zwiększyć koszt pieniądza i utrudnić jego wprowadzanie do obiegu i zmniejszyć tym samym inflację. No ale to jest bardzo mało. Realna stopa procentowa jest głęboko ujemna, a pieniędzy nie ubywa. Tymczasem w Niemczech, ciekawa rzecz, w Niemczech od maja do lipca ceny rosły wolniej, czyli była dezinflacja. Za sierpień Niemcy zaraportowali znowu wyższy wzrost cen, wyższą inflację na poziomie z kwietnia, czyli tam chyba około 8%. Ta druga podwyżka stóp Europejskiego Banku Centralnego, jak widać, nie wystarczy. Inflacja zatrzymuje się według wyników za sierpień w USA, gdzie Rezerwa Federalna agresywnie podnosi stopy i również redukuje bilans o grube miliardy, prawda, w tych kolejnych raportowanych tygodniach. Skoro zaś mowa o inflacji, to wiadomość z Afryki. Zimbabwe w końcu lipca wprowadziło monety o wadze uncji 3, czyli prawie 30 gramów, z 22-karatowego złota jako legalny środek płatniczy dla zdławienia hiperinflacji, która jest wyższa niż u nas. W czerwcu wyniosła 191%. Wartość takiej monety, jak łatwo policzyć, to jest, to jak łatwo policzyć tym, którzy umieją liczyć. Ja teraz tak próbuję wyliczyć, to chyba 6000 złotych. Zimbabwe produkuje własne złoto, co bardzo ułatwia sprawę. Polska nawet swoich, gdyby chciała stworzyć pieniądz złoty, to nawet swoich NBP-owskich rezerw pewnie nie odzyska z Banku Anglii, ponieważ ich tam po prostu nie ma. Zostały wypożyczone albo po prostu sprzedane do Chin, bo to Chińczycy zbierają złoto na rynku światowym. Nie tylko oni, ale oni najwięcej. Oni mają też prawdopodobnie, tak się mówi, w każdym razie w kręgach zbliżonych do poinformowanych, Chińczycy mają prawdopodobnie większość już wydobytego złota w swoich piwniczkach. Większość, a może nawet znaczną większość. Dużo więcej niż wszystkie inne kraje razem wzięte, zarówno zachodnie, jak Rosja czy inne kraje Azji. Wracając do Zimbabwe, no Zimbabwe ma te monety złote własne, można nimi płacić, oczywiście nie za chleb w sklepie i nie za ryż. Tymczasem, kto zna historię XX wieku, wie, że rząd amerykański, rząd socjalistyczno-etatystyczny, rewolucyjny rząd Roosevelta w wielkim kryzysie zakazał Amerykanom posiadania złota w roku 1933. To się Potem oczywiście odmieniło, ale wtedy złoto utraciło funkcję pieniądza w Ameryce. Obecnie takich, to już tak dokładnie nie jest, bo już, zwłaszcza ostatnio to się zmienia na poziomie stanów, już około 40 stanów dopuszcza złoto jako środek płatniczy, ale generalnie na świecie, także na poziomie federalnym, uwaga, w Ameryce, złoto nie może być zapłatą, może być, można płacić złotem, ale zapłata złotem uznawana jest za transakcję i podlega opodatkowaniu. Co oznacza, że to się po prostu nie może opłacić. Złoto nie może być środkiem płatniczym, bo banksterzy tworzący jak na razie nieskutecznie rząd światowy próbują, jak wiemy, usunąć w ogóle nie tylko zdrowy pieniądz, ale jakikolwiek pieniądz z obrotu, ażeby całkowicie kontrolować zwykłych, małych, dużych, wszystkich uczestników obrotu gospodarczego. Wiadomości z Ukrainy. Wywiad brytyjski MI6 przekazał nowe informacje do biura prezydenta, do urzędu prezydenckiego w Kijowie o tym, jakoby na Kremlu był plan unicestwienia całej energetycznej infrastruktury na Ukrainie. A więc plan eskalacji ze strony Rosji w tym aspekcie rzekomo, według plotek, oczywiście nie ma nic innego, według plotek jest ten plan rosyjski jest potwierdzony przez wywiad brytyjski. Natomiast co do mobilizacji w Rosji, wywiad brytyjski przekazał Urzędowi Prezydenckiemu i Sztabowi Generalnemu Sił Zbrojnych Ukrainy doniesienie o planach, jakoby Kreml miał wprowadzić mobilizację w 2023 roku, ale w obecnej chwili jeszcze nadal ten krok wydaje się w Rosji przedwczesny. I jeszcze wiadomość ze Stanów Zjednoczonych. Kolejne dość liczne pomysły na porozumienie między spółkami kolejowymi i kolejarzami. W Stanach Zjednoczonych ostatnio pomysł senacki, pomysł republikanów senackich są torpedowane. Ostatni pomysł został storpedowany przez senatora Sandersa, niedoszłego socjalistycznego prezydenta Stanów Zjednoczonych, kandydata na prezydenta. W związku z czym jest bardzo prawdopodobne, że jutro o poranku, czy też przed południem naszego czasu w Stanach Zjednoczonych wybuchnie paraliżujący gospodarkę, także ruch, zwykły ruch pasażerski, strajk kolejarzy. Na szczęście w Ameryce Ogromną rolę w transporcie, zarówno pasażerskim, jak i towarowym, odgrywają samochody, traki i to będzie wielki triumf amerykańskich truckerów, którzy po kanadyjskich też próbowali zrobić swój amerykański konwój wolności. Są, jak wiemy, z piosenek chociażby country symbolem amerykańskiej wolności. Tyle wiadomości na dziś. Ostatnim dżinglem żegnam się z Państwem, prosząc o kciuki w górę, prosząc o komentarze i subskrypcje i zawiadamiając, że na banbuy.com, banbuy.com wczoraj w czwartek o 19:30 pojawiła się rozmowa, moja rozmowa z Krzysztofem Lechem Łukszą, a raczej rozmowa Krzysztofa Lecha Łukszy ze mną pod sensacyjnym tytułem, że wybuchnie trzecia wojna światowa. Tym straszył nas wczoraj były premier i prezydent Rosji Miedwiediew. Bardzo zachęcam do wysłuchania i do takiego nawyku, żeby klikać na banbuy.com, banbuy.com. Dziękuję Państwu bardzo.